O, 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 o. Przyhaczył tyłem. Co ty sądzisz o tym gajusku? No, wszystko jest na styk.
Na centymetry.
Na centymetry. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w kolejnym dniu. Witajcie w naszym nowym dniu. Dniu dla nas jakże ważnym, bowiem od dnia wczorajszego, jak tu przyjechaliśmy, nasze radio, które swoją drogą bardzo słabo ściąga, stacje radiowe, już musi być bardzo dobry zasięg, ściąga radio Gibraltar, co oznacza, że jesteśmy tuż koło Gibraltaru, a ten widzicie właśnie o tam. To jest Gibraltar, a po jego lewej stronie wszystko to, co widać w oddali, to już jest Maroko. Gibraltar od Maroka dzieli cieśnina, która ma zaledwie dwanaście kilometrów. No i w związku z tym wszystkim przed nami dość roboczy dzień, dość dzień taki organizacyjny, bowiem musimy pozałatwiać parę spraw, ważnych spraw, które e, są niezbędne do tego, aby wjechać do Maroka. Część z nich może bardziej takich, których nie chcemy odkładać na później, bo tu jest nam łatwiej załatwić, a część taka, które po prostu trzeba zrobić, aby w ogóle móc przepłynąć. A co istotne, pod, w opisie pod naszym filmem umieścimy linki do miejsca, gdzie się kupuje bilety, gdzie ponoć jest najlepsza oferta na zakup biletów na prom. Pokażemy Wam miejsce, gdzie damy link do miejsca, gdzie magazynujemy drona. No i damy jeszcze inne linki, które uznamy za potrzebne, ważne. I na samym końcu mam nadzieję, że spokojni, bez żadnych obaw przepłyniemy na drugą stronę cieśniny. Więc chodźcie z nami, zobaczymy jak będzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Wśród tych wszystkich spraw są takie, które załatwiliśmy już wczoraj, jak na przykład pralnia. Mieliśmy sporo ciuchów, a pralni, z tego co się orientujemy, w Maroku jest niewiele. Nie, nie, to nie była wygrana na maszynie, to było rozmienianie pieniędzy. Nasze dwa wory już czekają i my czekamy na pralkę dwudziestokilogramową, bo tym razem dość mocno wyczekaliśmy i się trochę nazbierało. Za piętnaście minut się zwolni. Koszt dziewięć euro, jak widać.
Za dwadzieścia kilo i koszt suszenia trzy euro również za dwadzieścia kilo. Więc pralnia zaliczona. Kolejną rzeczą, którą musimy załatwić, to tankowanie gazu. My posiadamy butle L P G. W Maroku kupicie jak najbardziej butle takie gazowe na wymianę, ale nie kupicie gazu, podobnie jak w Finlandii, do tankowania samochodów. Pojedziemy na e, serwis, nie tylko serwis e, naszego kampera, ale serwis e, generalnie kamperów. Tam chcemy jakieś drobne pierdoły do naszego samochodu dokupić, typu płyn do e, toalety chemicznej i takie historie, więc podjedziemy i tam. I dojechaliśmy w pierwsze miejsce. Mianowicie tutaj ogarniecie wszelaki serwis do kamperów, kupicie jakieś części, zrobicie serwis toalety, uzupełnicie wodę, opróżnicie wodę szarą. To jest fajne miejsce tuż koło Algeciras. My dokupiliśmy yy, zawias do yy, drzwiczek od zamrażarki, bo mieliśmy wyłamany. Kupiliśmy tabletki do chemii. No i co? I pojedziemy dalej. Więc jak najbardziej polecamy tą miejscówkę w pobliżu yy, miasteczka, bo możecie tutaj wiele załatwić. I obsługa jest bardzo sympatyczna, nawet mówi po angielsku. Podpowiedzieli, gdzie możemy zostawić drona, więc mamy dwa miejsca potencjalne. Załatwione, jedziemy dalej. Naturalnie pineskę zostawiamy w opisie pod filmem. Podjedziemy kupić bilety. Jeszcze nie wiemy, dokąd popłyniemy. Po, popłyniemy na pewno z Algeciras, ale albo do Ceuty, albo do Tanger Med. Tego jeszcze nie wiemy, zobaczymy na miejscu. Widzę, że obok miejsca, gdzie robiliśmy serwis, jest jeden z wielu punktów, które mijamy, gdzie można kupić bilety na prom. Zobaczę, jaka jest tutaj cena, a jaka jest cena w miejscu, gdzie oficjalnie chcę kupić. No i musimy powiedzieć, że jesteśmy trochę zaskoczeni, bo cena jest na linię yy, na armatora Balearia, czy też statek Balearia, trzysta czterdzieści osiem euro do Tanger Med i trzysta dziewiętnaście do Ceuty. No, pojedziemy jeszcze do punktu polecanego przez wszystkich. Zobaczymy, jaka tam będzie cena. I dotarliśmy przed miejsce, które wszyscy polecają, żeby zakupić bilety. Zaraz się okaże, czy to prawda, czy tylko już żyją na zasadzie poleceń, a rzeczywistość jest inna. Ilość ludzi, jaka stoi przed wejściem po bilet, pokazuje, że chyba są te bilety tutaj faktycznie najtańsze. Zobaczcie, pan chodzi i częstuje ludzi w kolejce ciastem, aby umilić czas. Co za klimat. Pół godziny stania za nami, jesteśmy przy drzwiach, a za nami już nowa ekipa. Bardzo dużo ludzi, cały czas podjeżdżają kampery i inne ekipy. No i wracamy z zakupów biletów.
I już Wam mówimy, jak to wygląda w praktyce. W zestawie dostajecie takie sobie owijki jako gadżet do paszportów z numerem telefonu. Tutaj do tego biura. Teraz tak, no z gratisów tutaj dają wino albo szampan i jakieś ciacha. Więc taki to gadżet ekstra od firmy. Ale kluczowa sprawa jest taka, że mm, tutaj koszt. Nie pytają o długość kampera, nie pytają o tego typu rzeczy. Po prostu kamper to kamper. Zapłaciliśmy za prom, bo wybra- wybraliśmy do Tanger Med jednak dwieście osiemdziesiąt euro. Ta sama cena w miejscu, w którym Wam pokazywaliśmy koło serwisu, e, znaczy ta sama e, propozycja, ten sam kierunek, czyli to Tanger Med tutaj z Algeciras w dniu jutrzejszym, tam nam wyceniono na trzysta czterdzieści osiem euro, a tutaj zapłaciliśmy dwieście osiemdziesiąt, więc różnica jest spora, prawie siedemdziesiąt euro. E, gdybyśmy chcieli płynąć do Ceuty, jest dwieście sześćdziesiąt euro, a tam nam wyceniono na trzysta dwadzieścia, więc sześćdziesiąt euro różnicy. Reasumując, kupiliśmy bilety na e, kamper, dwie osoby w kwocie dwieście osiemdziesiąt euro. E, pies jest bezpłatny, bez problemu był jeszcze na dzień dzisiejszy, myśmy wybrali na jutro. To tyle. Także opłaca się zdecydowanie przyjechać tutaj, bo spora oszczędność. Kolejna rzecz. Do Maroka nie można wwozić dronów, dlatego drona wywieziemy do jakiegoś miejsca, gdzie można przechować bagaż na czas naszego pobytu w Maroko. Mamy upatrzone takie miejsce, zobaczymy, czy się sprawdzi, ile kosztuje, pokażemy, więc magazynowanie Maroka, więc magazynowanie drona. Dron pozostawiony. Koszt trzydzieści euro za miesiąc. Na dość duży, yy, duże pomieszczenie, gdzie można zostawić, więc oprócz drona można inne historie zostawić. Tak to wygląda. Naturalnie link pod opisem filmu. Jeszcze w temacie y, drona lub czegokolwiek, co byście chcieli zostawić. Cena trzydzieści euro jest za jeden miesiąc. Można to przedłużać zdalnie, telefonicznie lub mailowo. Wtedy się dopłaca w zależności, ile chcecie przedłużyć, czy tydzień, czy dwa, czy miesiąc. Więc jest to fajne rozwiązanie, jeżeli nie wiecie, ile czasu wam zajmie pobyt w Maroku czy gdziekolwiek indziej. Z takich nietypowych rzeczy to jeszcze dzisiaj udaję się do fryzjera, bo trochę zarosłem, a przydałoby się wyglądać jak człowiek, więc fryzjer.
It punched a hole straight through the sky. The ground beneath us caved in every time. So God, hear you cry.
No i jak tam fryzura może być? Fryzjer ogarnięty.
Flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the light.
I might be lost again, but I haven't seen you too.
I jak było widać, wczorajszy dzień y, upłynął nam dość roboczo. Ciężki to był dzień, bo sporo tego było do załatwienia. No i powróciliśmy późno, jak widzieliście, na parking, duży parking przed Mercadoną. Swoją drogą stało to chyba kilkadziesiąt kamperów. Nocowało wszystkie chyba te, które dzisiaj wypływają do, do Maroka. Dobre miejsce, zostawiamy też, zostawiamy też link w opisie pod filmem do tego miejsca. Duży, bezpieczny plac, kilkadziesiąt aut, więc idealne miejsce do tego, żeby się tutaj zatrzymać na, na nocleg przed dniem wypłynięcia z portu. W tej chwili jeszcze Ania poszła do Lidla na chwilę na, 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 na jakieś krótkie zakupy i jedziemy do portu. O dziesiątej musimy być w porcie, bo o jedenastej mamy yy, rejs. I jak widać, dotarliśmy do portu. Pogoda jaka jest, każdy widzi.
Także jesteśmy w Hiszpanii jeszcze, która żegna nas y, strugami deszczu. Mateusz gotowy do kontynuowania jazdy, czyli do wjazdu na prom.
Jak, jak dziesiątki innych aut obok.
Jak dziesiątki innych aut obok.
Dokumenty przygotowane.
Dokumenty przygotowane. Mamy nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie.
A tu możecie zobaczyć, ile kamperów na ten prom czeka, oprócz nas. Po prostu tabuny. Hola. Zatem yy, przejście graniczne, wydaje mi się, z Hiszpanią przejechaliśmy. Pokazywaliśmy tylko paszporty, no i bilet na pierwszej bramce. A teraz czekamy na wjazd na prom i myślę, że jak zjedziemy z promu, to tam będzie główna zabawa, bo przejście z Marokiem. Nasz prom teoretycznie miał odpłynąć piętnaście minut temu. Jest pół do dwunastej, a o piętnaście po jedenastej mieliśmy ruszyć. Tymczasem nikt nie wjechał jeszcze na prom, promu nie widać. Chyba ruszamy w końcu, bo widzę, że pas obok ruszył. Póki co powoli, ale jednak jakiś tam ruch się odbywa. Stoi nasz prom. Spory. Ja nie wiem, czemu tymi promami tak buja. Wszyscy mówią, że jak wieje, to tak mocno buja, a płynęliśmy na niejednym promie dużym, ale tego typu też, przy dużym wietrze. I nie bujało, a ten prom wygląda dość solidnie. Ojej, zobaczcie, auto ma za długi podjazd i przyhaczył tyłem. No.
Raczej tak.
Auto za długie. Pan wjeżdżając zahaczył, bo wjechał chyba za bardzo przodem. Teraz sterują ruchem, co by inni wjechali. A ten musi trochę cofnąć. O, cofa powoli, chyba się uda. Ach, wyszedł z tego bez stres. No ale jak wisi taka dupa długa, to potem może być problem z wjazdem. Bok, bokiem musi wjechać, bo on wjechał za bardzo przodem i się po prostu zawiesił. O. Teraz sobie wjedzie lekko. O, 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 o. Tu na styk. I rura. I rura jest. Poszedł. No i wjechaliśmy. Jeszcze może nie do końca, ale prawie. Teraz trochę się sturlamy na dół. Tam zobaczcie, stoją inne kamperusy już schowane. O, a my tu. Co ty sądzisz o tym gajusku? Powiedz coś tutaj. Nie wiem, co mam myśleć, coś bym zjadła w końcu, a nie będę cały dzień tutaj jeździła w tym samochodzie. No trzeba przyznać, że jest tu niezły kocioł. Wjeżdżamy na poziom minus jeden chyba. Tam się coś poblokowało. Zobaczcie, to co nad nami to się opuszcza i powstaje wtedy automatycznie drugi poziom. Jasne króliki. Część stoi tyłem.
On będziesz wiedział, jak masz wjechać.
Nie wiem, mam nadzieję, że ktoś mi powie, jak mam wyjechać.
Tu nie ma obsługi.
Zobaczcie, jaki labirynt. Kosmos jakiś. Na takiej małej przestrzeni. Ja się zastanawiam, jak ktoś ma większe auto z przyczepką, a to chyba ich pchają wtedy na inny poziom.
Ale to jest niesamowite, że nie znają długości, ni nic i tak wiesz. A potem, potem tyle to trwa.
No, no jest, jest partyzantka, trzeba powiedzieć. Powinniśmy wypłynąć już ponad pół godziny temu. A tymczasem zobacz, Ania, jak tam kamperem go postawi. To jest ten, który przytarł. Kazali mu stanąć po prostu tak? Bo ani ładu, ani składu. Ten tu cofa. Bo tak się zastanawialiśmy, mówiąc szczerze, jak kupujecie bilet, to nikt nie pyta o długość auta. Jest po prostu kamper i nie wiem, bez względu czy jest długi na sześć metrów, czy na osiem i pół, a sprzedają te bilety po prostu od tak. Nie wiem, jak to potem ogarniają na y, statku, ale może jak widać.
No jak widzisz, tak ogarniają.
No i jesteśmy. Wyłączamy silnik.
Myślisz, że to już koniec?
You will be a small fish
Thank you.
Boże, ja nie mam koloru. Ja nie mam do pisania nic.
Na promie dostaniecie od razu dokument do wypełnienia. Właśnie ruszyliśmy. Opóźnienie mamy godzinę. O, piętnaście po jedenastej powinniśmy wypłynąć, a wypływamy piętnaście po dwunastej. Po wejściu na prom otrzymujecie kartę, którą należy wypełnić jako formalności wjazdu do Maroka. Na promie znajduje się odprawa paszportowa, zobaczcie tam. Ludzie stoją do okienka i tam w oddali jest kolejka. I po prostu tak się można odprawić już tu, albo i nawet trzeba. I tak opuszczamy Hiszpanię w strugach deszczu, ale na szczęście nie wieje, więc podróż powinna minąć spokojnie. Tutaj majaczy Gibraltar. Uciekam, bo pada okrutnie. Aktualnie jesteśmy tutaj. Wypłynęliśmy z portu i gdybyśmy płynęli do Ceuty, płynęlibyśmy prosto. Ale my płyniemy z Algeciras do Tanger Med, czyli tutaj.
Albo Tanger Med, jak mówił pan.
Albo Tanger Med, jak mówił pan, sprzedając nam bilety w kasie. I jak widać, powoli dopływamy. Jesteśmy tu. Więc jakieś dziesięć piętnaście minut powinniśmy być na miejscu. I w taki sposób dopływamy do Maroka. Przestało padać. Widać już brzeg. Nasz port, do którego za chwilę wpłyniemy. Trochę ciemno, bo siedzimy w aucie na parkingu cały czas na statku. Ale mała korekta, bo rejs trwał od momentu, kiedy statek ruszył do teraz, a jeszcze nie wyjechaliśmy, dwie i pół godziny minęły. Nie wiem, czy to jest normalne. Dzisiaj warunki pogodowe były ok, no ale trzeba założyć, że to nie jest półtorej godziny, tylko jednak więcej, bo jeszcze wyjeżdżają pewnie z platformy nad nami, a my sobie tak siedzimy w samochodzie, więc dwie i pół godziny już minęły, odkąd statek ruszył. Trzeba się trochę nakręcić, zobaczcie, te auto tu muszą wykręcać. Wjeżdża się i wyjeżdża z jednej strony promu, więc teraz wszystkie kampery, które stoją tak jak my, muszą na tym terenie tutaj nakręcać, cofać, rzeźbić, żeby wyjechać przodem. No, wszystko jest na styk.
Na centymetry.
Na centymetry. Cofają, stukają, jeden cofa, drugi jedzie do przodu. Ale wszystko dzieje się w miarę sprawnie i obsługa pomaga i rura.
Na razie teoretycznie yy, wyjeżdżamy. Była dziwna jedna kontrola paszportowa w momencie wyjeżdżania z samego statku, jeszcze w parkingu.
Tu nas witają w Tanger Med. Kolejny exit.
Ciągle błądzimy.
Labirynt uliczek.
No, zasieki wysokie. Teraz będzie... No właśnie, co będzie?
Kontrola. Policja.
Jak na razie nic szczególnego nie widać. Pan jeden wskazuje kamperom, gdzie mają jechać. Jadą kolejne kampery z lewego pasa, ale nie widać, czy by ich ściągali na bok, czy też nie. Zaraz zobaczymy, bo nasz rząd w ogóle się nie rusza. I tak jesteśmy przed kontrolą. Wszyscy na bok, jak widzieliście. I teraz będzie trzepanie pewnie auta. Ciągle padam. Idzie koło naszego. I mamy to. I po dobrej godzinie oczekiwania przyszedł jeden celnik, poprosił o dokumenty moje i od samochodu. Zniknął na jakieś piętnaście minut, po czym wrócił. W międzyczasie tam drugi celnik chodził z psem koło samochodu, ale pies nic nie wyczuł. I poszli dalej. Do środka do auta nikt nie wchodził. Ten drugi celnik, który wziął dokumenty, przyniósł je z powrotem, poprosił tylko, żebym otworzył jeden luk. Zerknął, nic tam nie grzebał, zapytał mnie tylko, czy mam drona. Nawet nie wiem, czy mnie pytał o narkotyki, o alkohol. Powiedziałem, że nie mam drona, chyba z zasady powiedziałem, że nie mam narkotyków. I tyle, kazał jechać. Także jeżeli chodzi o samą granicę, spokój. Trochę to trwało po prostu, ale może dlatego, że było dużo aut, bo był pełen prom. No, a żadnych tutaj kontroli w samochodzie, nic się nie działo. Nikt do środka nie wchodził, nawet nie wiedzą, że mamy psa. Tyle. I znowu się rozpadało, ale jak tylko wyjeżdżacie z przejścia, dosłownie pięćset metrów i macie szereg takich budek. I tu można kupić internet, jest bankomat, można wypłacić pieniądze. My za chwilę tam pójdziemy. O, właśnie busnęło się. Tu stoją inne kampery. My za chwilę tam pójdziemy, jak tylko odrobinę przestanie padać.
Akcja zakupu internetu trwa.
Mati poleciał do jakiegoś punktu. Najpierw spytał pana, pan go zaprowadził. Wszedł, nie ma go już od jakichś siedmiu, ośmiu minut. Czekam, z czym wróci. Na ten moment po pierwszej informacji wynika, że jeden giga to jedno euro, co wydaje się być bardzo, bardzo drogie. No zobaczymy, jaką ofertę tutaj dostanie. Cierpliwie z Gajuskiem czekamy. Gajus, Gajus już się niecierpliwi, więc wchodzi na krzesło kierowcy, no i wypatrujemy pana. No i Mati próbuje się przedostać. Biegnie, biegnie, biegnie. No.
Uciekaj, uciekaj! Uciekaj!
Uciekaj, Gajusku, uciekaj!
Uciekaj, bo to...
No i jedziemy w strugach deszczu, ale pieniądze pierwsze wypłacone i internet załatwiony.
Internet załatwiony, to jest podstawa, bo bez internetu nie mieliśmy mapy i nie do końca wiedzieliśmy, gdzie jedziemy.
No.
A to jest, jak się ktoś dobrze nie przygotuje.
Pierwsze, co nas uderzyło, to zieleń wszechobecna, soczysta, zielona zieleń.
Niewiele przejechaliśmy, a tu już jakieś dziwne blokady na drogach. Kontrole policji. Z giwerą stali. Nie wiem, czy chcieli kogoś konkretnie wyłapać, czy coś.
My przejechaliśmy.
My przejechaliśmy, dojeżdżamy do Tangeru. I tu mamy upatrzoną pierwszą miejscówkę.
A potem będziemy myśleć.
No, a potem będziemy myśleć. Dużo pada, więc musieliśmy wyeliminować miejscówki na przy plaży,
Ze względu na nawierzchnię
bo jest tyle wody, że kosmos. Zobaczymy, jak wygląda ta nasza, którą sobie upatrzyliśmy.
przejeżdżamy przez miasto Tanger, miasto portowe również, z którego wydostać się można na przykład do hiszpańskiej Tarify. Jedziemy sobie główną ulicą, po prawej stronie mamy morze. Na pierwszy rzut oka miasto wygląda bardzo, bardzo europejsko. Wysokie hotele,
Duża promenada.
duża promenada, palmy, wszystko cycuś, glancuś. Przechadzają się ludzie, w kawiarniach siedzą, dużo napisów anglojęzycznych też.
All might be lost, but I'm not going out without a fight.
Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in.
I tak to po pełnym dniu wrażeń dojechaliśmy na naszą pierwszą miejscówkę. Jesteśmy w miejscowości Tanger. E, gdzieś na jakimś wzgórzu, koło jakichś tutaj stadionów. E, oprócz nas nikogo nie ma, jeżeli chodzi o kampery. Zobaczymy, jak minie noc. Dzięki, że dotrwaliście do końca tego długiego odcinka, ale chcieliśmy pokazać wszystko, co wiąże się z wyprawą do Maroka, jeżeli chodzi o przekroczenie granicy, o formalności z tym związane, o przygotowanie się do tego, jak to wygląda w praktyce. No i co? Coś jeszcze?
No, co jeszcze? Nie, no a dzisiaj już mam nadzieję nic.
No, emocji już starczy, bo dzień dzisiejszy i wczorajszy był wyczerpujący, więc chcemy odpocząć.
<laughs>
No i nic, dajcie łapę w górę, będziemy niezmiernie wdzięczni.
No. Tak.
No i co? No i tyle. Trzymajcie się, hej!
I'd love to see you smile again. Watch your eyes.